Chrupiące rogaliki z nadzieniem idealne do kawy. Te domowe rogaliki to coś więcej niż zwykłe wypieki, to małe kawałki szczęścia, które rozpływają się w ustach. Delikatne, lekko maślane ciasto i aromatyczne nadzienie sprawią, że zakochasz się w nich od pierwszego kęsa. Możesz wypełnić je dżemem, czekoladą lub twarożkiem, każda wersja smakuje wyśmienicie. Są proste do wykonania, ale jednocześnie dają satysfakcję z własnoręcznie przygotowanego wypieku. Składniki: trzysta gramów mąki pszennej, sto mililitrów ciepłego mleka, pięćdziesiąt gramów cukru, pięćdziesiąt gramów masła roztopionego, jedno jajko, dwadzieścia gramów świeżych drożdży lub siedem gramów suchych, szczypta soli. Ulubione nadzienie, na przykład dżem, nutella, biały ser z cukrem. Jajko do posmarowania. Czas przygotowania trzydzieści minut. Czas wyrastania ciasta jedna godzina. Czas pieczenia piętnaście minut. Temperatura piekarnika sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza, ilość dwanaście rogalików. Najpierw przygotuj rozczyn do miseczki, wlej ciepłe mleko, dodaj pokruszone drożdże, łyżeczkę cukru i łyżkę mąki. Wymieszaj i odstaw na dziesięć do piętnastu minut, aż zacznie pracować. W dużej misce wymieszaj mąkę, cukier i sól. Wlej rozczyn, dodaj jajko oraz roztopione masło. Wyrabiaj ciasto przez około dziesięć minut, aż stanie się elastyczne i gładkie. Przykryj ściereczką i odstaw na godzinę w ciepłe miejsce, aż podwoi swoją objętość. Po wyrośnięciu przełóż ciasto na stolnicę, lekko opruszoną mąką. Rozwałkuj na okrągły placek o grubości około trzech milimetrów i podziel na dwanaście trójkątów, jak pizzę. Na szerszą część każdego trójkąta nałóż odrobinę nadzienia, a następnie zwijaj w kierunku wierzchołka, formując rogaliki. Ułóż je na blasze wyłożonej papierem do pieczenia, zachowując odstępy. Posmaruj roztrzepanym jajkiem i piecz w nagrzanym do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza piekarniku przez około piętnaście minut, aż będą złociste. Aby rogaliki były jeszcze bardziej puszyste, po uformowaniu zostaw je na dziesięć minut do ponownego napuszenia. Jeśli chcesz uzyskać błyszczącą skórkę, po upieczeniu możesz je lekko posmarować rozpuszczonym masłem. Rogaliki smakują najlepiej w dniu pieczenia, ale jeśli coś zostanie, przechowuj je w szczelnie zamkniętym pojemniku, by zachowały świeżość. Zapraszam na mojego bloga przepiśnik pawla kropka blogspot kropka com.